Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale. Witam Was po takiej troszkę dłuższej przerwie. Tak jak pisałam na karcie społeczności, jakiś czas mnie nie było, byłam na wyjeździe, nie miałam możliwości, żeby cokolwiek dla Was nagrać, ale już jestem, także zaczynamy kolejne nasze zmagania. Dzisiaj wkład trzydzieści złotych na odcinek, świąteczny kalendarz, złoty los, kasa od Mikołaja i magia świąt. Także tematycznie coraz bliżej świąt, także odliczamy. Zaczniemy sobie od magii świąt. Magia świąt z numerkiem szesnastym. Troszeczkę przybliżę i zaczynamy. Szukamy wygrywających liczb i symbolu pliku. Także zaraz zobaczymy, co tu zdrapki dla nas dzisiaj przygotowały. Czy wybrałam szczęśliwie? Czy wszystko wraca do normy? <laughs> szesnaście, trzydzieści sześć, jedenaście i dwadzieścia cztery. To są nasze wygrywające. A mamy czterdzieści trzy i jest plik, także jakaś wygrana się pojawi. trzynaście, dwadzieścia jeden, siedemnaście, czterdzieści sześć, trzydzieści osiem blisko, dalej trzydzieści pięć jeszcze bliżej, ale też nie, czternaście i czterdzieści osiem, czyli mamy jedną wygraną pod plikiem, ale tą wygraną sobie odsłonimy dopiero na koniec. Zobaczymy, ile zdrapek będzie wygranych. Teraz kasa od Mikołaja z numerem dwudziestym szóstym. Tutaj szukamy jedenaście, szukamy cztery, siedem i tak daleko rozrzucona dwunastka. Dobra, ucelowane na początku trzynaście. Dalej mamy osiem, no to boczek. trzydzieści jeden nie ma. siedemnaście, dziewięć, tutaj puściutko. Dalej dziewiętnaście, dwadzieścia sześć nie mamy, czternaście, sześć i trzydzieści. Także Mikołaj pusty. Do mnie z prezentem nie przyniósł, zdrapeczka przegrana. To może teraz świąteczny kalendarz z numerkiem ósmym. Tutaj szukamy sobie gwiazdeczek, będziemy przesuwać. No i zobaczmy, co nam tu kalendarz zaproponuje. Czy jakieś gwiazdki się pojawią, byłoby miło. Póki co nie ma. Mikołajki, lizak, Dzwonek pod ósemką aniołek. Dalej mamy łyżwy, yy, mamy kożuch i skarpetę, dwunastka, czapka, trzynastka trąbka, czternastka choinka. Dalej mamy bębenek, kartkę i kulę. Pod osiemnastką piernik, dalej rękawica i bałwanek, dwadzieścia jeden, ciuchcia, dalej sople, sanie i kończymy reniferkiem, także gwiazdka nie wpadła. Tutaj pod dwadzieścia, w dwudziestej piątej grze potrzebujemy mhm, trzy takie same kwoty. No to sprawdźmy. trzysta, sto pięćdziesiąt, dziesięć. Mamy tysiąc, mamy drugi raz sto pięćdziesiąt i drugi, nie, i sto. Także też nam się nic tutaj nie udało wygrać. Ostatnia szansa, głowa Mikołaja. A mamy konika. C N kontrolny, także kalendarz pusty. Zobaczcie, z trzech świątecznych zdrapek tylko magia świąt trafiona. No i został złoty los z numerkiem trzecim. Tutaj poszukamy sobie wygrywających liczb i sztabki. Ok. No to szybciutko sprawdzamy. Szukać będziemy dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, dwa i trzy. A mamy siedemnaście, dalej cztery, no to tak blisko, bardzo blisko, trzynaście, szesnaście i dwadzieścia dziewięć, pierwszy rządek pusty. Kolejny dwadzieścia siedem boczek, czterdzieści kolejny boczek, dwadzieścia dwa kolejny, dwadzieścia cztery, zobaczcie, jak piękna zdrapka się trafiła. <laughs> Same boki. Dobra, sprawdzamy dalej. trzydzieści jeden nie mamy, piętnaście nie ma, jeden, trzydzieści trzy i dwadzieścia jeden. No, czyżbyśmy zostali z tą jedną zdrapką? Dalej siedem nie mamy.
Piąteczka też nie nasza, trzydzieści siedem nie ma, dwadzieścia sześć nie mamy i kończymy ósemką. No, to się zdrapki po przerwie nie popisały. Tutaj również mamy zdrapki puste, także zostaliśmy tylko z jedną wygraną. Magia Świąt z numerkiem szesnastym pod plikiem skrywa nam tutaj całe pięć złotych. Także kontrolne mamy X. I tak się tak powinno być. Chyba nic nie przegapiłam. Także zobaczcie, na wkład trzydziestu złotych mamy tylko piątkę odzyskaną w Magii Świąt. No trudno. Będziemy działać dalej, próbujemy dalej, bawimy się. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Życzę Wam miłego, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa!